Witam serdecznie. W końcu premiera. <laughs> Bo ile to już lat minęło od ostatniej premiery? Za dużo, za dużo, zdecydowanie za dużo. Tym razem zmiana marki, yy, <laughs> zmiana koloru, zmiana parkingu, zmiana wszystkiego, zmiana rozmiaru. No dobra, nie ma co dłużej ukrywać. Lecimy. Yy, aż chyba muszę dać, no taki zwykły autobus, nie? Ale jak dam troszeczkę szerzej, <laughs> to widać dopiero wtedy, co to za, co to za monstrum. <laughs> No chorowałem, chorowałem strasznie na piętrusa po tym jak, po tym jak musiałem się pozbyć e, kilka lat temu mana piętrowego, no to e, powtarzałem sobie, że, że wrócę kiedyś. No i wróciłem. Piętrus jest. E, I to Lions. No teraz jest okazja, bo, bo Berlin e, zmienia całą swoją flotę piętrusów. E, było ich czterysta szesnaście sztuk Manów Lion's City. Produkowane od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące dziewiątego dla Berlina. Plus potem jeszcze było, trochę jeszcze tego było dla innych też miast. E, to taki troszeczkę powrót, bo no generalnie many piętrowe były zawsze dla Berlina, za wyjątkiem S D dwieście i S D dwieście dwa, które też Lubeka brała i praktycznie nic poza tym. A tutaj z Lionsami troszeczkę się, e, troszeczkę się wstrzelili i, e, i też M A N sprzedawał dla innych miast, dla Liechtensteinu, trochę do Portugalii tego poszło. E, jeden poszedł do Dubaju, nawet niewiele brakowało, jeden by, był u nas w, w P K S-ie Wejherowo ówczesnym, piętnaście lat temu. Udało mi się wtedy namówić zarząd, żeby sobie takiego Lionsa kupił zamiast przegubowego. M A N był bardzo zainteresowany, powiedzieli, że cena taka sama jak za przeguba, super, świetna sprawa, promocja i dla miasta, i dla firmy, i dla producenta. No ale ostatecznie, ostatecznie nic z tego nie wyszło, więc do Polski żaden fabrycznie, żaden fabrycznie nowy egzemplarz nie trafił. Więc teraz, jeżeli ktoś ma ochotę, to może sobie kupić taki z drugiej ręki. W Berlinie jeszcze zostało sto kilkanaście sztuk na dzień dzisiejszy, ale już teraz no, wymiana idzie, że tak powiem, z pełną mocą, więc, więc e, ostatnie sztuki AdBlue, po raz pierwszy AdBlue. To jest w ogóle najdroższy pojazd, w ogóle pojazd jakikolwiek, jaki w życiu kupiłem. Eee, <laughs> I zdecydowanie, zdecydowanie największy. Tutaj wlew paliwa, o, tutaj by się przydało do klapkę doczyścić. Także od razu wiadomo, że to trzysta trzynaście. trzysta trzynaście to jest em, Czternasty, nie, piętnasty egzemplarz dla Berlina. dwa tysiące piąty rok, rejestracja w dwa tysiące szóstym. E, pierwsza w ogóle deskorolka, jaką mam. Mm, <laughs> także jest wesoło. E, tutaj mamy chłodnicę, a to może potem otworzymy, bo jest naprawdę, naprawdę ładna. No i mamy silnik, czyli to, co wielu z Was najbardziej interesuje. Sobie otworzymy. Silnik MAN D dwa osiem sześć sześć L U H, czyli leżący. No to też taki był argument za tym, żeby, żeby wejść w to, bo to jest też jak gdyby no któraś tam kilkunasta generacja po, po tym, co, co mam w patologu. No to już oczywiście e, trzy alternatory. Raz, dwa, trzy. Z wariactwa, no ale żeby uciągnąć tą całą elektronikę, tą klimę i tak dalej, no to trzeba, trzeba dużo prądu. E, tutaj mamy e, sprężarkę od klimy. O, deszcz zaczyna padać, super. No także trochę tego jest. No i też system, ta czerwona, ta czerwona linka to jest system detekcji pożaru w pojeździe. Gaśnica jest w środku, taka klasyczna gaśnica. Jeżeli ten czerwony przewód się uaktywni, to wtedy aktywuje się gaśnica i gasi całą komorę silnika. Przynajmniej takie jest założenie. To nie jest oryginalne, to było założone już przez B V G, o ile dobrze doczytałem, ale mogę się mylić. I tutaj mamy, tylko nie wziąłem kwadratu oczywiście, przygotowałem się na sto procent na ten film. Tutaj mamy otwieranie górnej klapy, bo klima no nie znajduje się na dachu oczywiście, bo by się tutaj nie zmieściła, tylko znajduje się tutaj pod tą klapą i tą klapę się, trzeba najpierw otworzyć klapę od silnika i dopiero wtedy można klapę od, od klimy otworzyć. Tutaj mamy, no teraz mi deszcz zaczął padać, no. Tutaj mamy pokrywy zaworów. No i a tutaj w tych górnych klapach to mamy dojście też do klimy od boku, więc można sobie naładować. No i tutaj wydech, no, z E G R-em, z, z tymi wszystkimi drogimi rzeczami. Także to, to tutaj wszystko jest. Tutaj jeden, jedna felga o innym kolorze. Tak się zastanawiam, może by je na czarno walnąć. Tak jak się kiedyś B V G malowało felgi na czarno. No i tutaj mamy oczywiście akumulatory i osuszacz powietrza i tam czerwony zaworek od, no hebel, główny wyłącznik prądu.
Że to wszystko tutaj jest. O, też taka ciekawostka. Czyli jak ktoś ma kolizję i zgłosi, proszę bardzo, zgłoszone. Taka obcierka delikatna, bez wgniecenia, także spoko. No i tutaj mamy ogrzewanie dla kierowcy i u góry dojścia do, do podpięcia się powietrzem. Cyk, zamknięte. W ogóle taki fajny motyw, taki szczególik, ale bardzo sympatyczny, czyli e, rynienka. Rynienka, żeby nie kapało kierowcy na głowę albo na zimny łokieć, jak sobie jedzie z zimnym łokciem. No i oczywiście tutaj nad wszystkimi drzwiami też taka rynienka, też taka rynienka jest. Także przemyślany, w ogóle autobus jest przepięknie zaprojektowany, bo zawsze do tej pory, wcześniej, no, M A N współpracował z Berlinem przez kilkadziesiąt lat. A tutaj otwarcie, ja już to przerobiłem, bo też już trochę jeździłem tym wozem, także tutaj było na kluczyk, ale to jest idiotyczne, bo trzeba wtedy kluczyk brać ze sobą, więc przerobiłem na zwykły przycisk. To kabina na koniec może i sobie przejdziemy dołem. Ale wracając do tematu, M A N, M A N projektował zawsze i budował autobusy piętrowe dla Berlina przez kilkadziesiąt lat, było kilka generacji. No M A N S D dwieście to był u nas, także możecie sobie zobaczyć na Facebooku zdjęcia, na YouTubie film. Ale musieliśmy się go pozbyć, bo to był M A N S D dwieście dwa, czyli już wersja niskopodłogowa, taki kanciasty. Potem był M A N N D dwieście dwa, to już był pierwszy trzydrzwiowy piętrus dla Berlina. Piękny autobus, śliczny, bardzo chciałem go mieć, mało egzemplarzy było, bo tylko, bo tylko dziewięćdziesiąt siedem sztuk, o ile dobrze pamiętam. No ale to już jest nie do dostania, bo one wszystkie są poprzerabiane na te otwarte dachy i tak dalej, to mnie w ogóle nie interesuje. Ale on był taki prosty, toporny, ten, ten silnik z tyłu to po prostu była szafa, płaskie wszystko, a tu pięknie zaprojektowane, ta klatka schodowa, ja nie mogę się wprost napatrzeć. To oczywiście, że jakieś tagi są, także to z czasem trzeba będzie z tym dojść do ładu, ale do, podmalować te wszystkie plastiki, ale zaprojektowany jest przepięknie. W końcu M A N <laughs> wziął jakiegoś projektanta, który wziął i zaprojektował i ten autobus. No ja jestem naprawdę pod pełnym wrażeniem i nie mogę wciąż się napatrzeć, jak piękne są te e, Te listwy z, z, z plafonami od oświetlenia, no to jest kapitalna rzecz, no aż naprawdę miło się patrzy. Plus tutaj no zabudowa, no na dole jest silnik, w tej, w tej dolnej klapie jest silnik, a tutaj w tej klapie z kratką, no to tutaj to wszystko to już jest klimatyzacja, bo oczywiście na dachu być nie może. <clears throat> Tutaj taki pojedynczy fotel. U góry pięćdziesiąt miejsc równo. O ile dobrze pamiętam, mam nadzieję, że nic nie, nie pomieszałem, bo tak z głowy mówię. No i widok kapitalny. Na dole metr dziewięćdziesiąt dwa wysokości sufit, metr dziewięćdziesiąt dwa. A u góry metr siedemdziesiąt. No także ja mam metr siedemdziesiąt jeden, także delikatnie, no plus jeszcze buty trzeba doliczyć, no to delikatnie muszę pochylić głowę, ale naprawdę krzywdy nie ma. W porównaniu do wszystkich pozostałych piętrusów, no to to jest, to jest niebo a ziemia. Kompletnie niebo a ziemia. No i tutaj, no to się na pewno w Gdyni by spodobało, czyli cztery fotele dyrektorskie u góry z informacją pasażerską, z monitoringiem, ze wszystkim. Plus oczywiście jeszcze półtorak na dole, czyli tak de facto mamy pięć i pół fotela dyrektorskiego. Super sprawa. No i oczywiście na wszystkich patrzymy z góry. Na tą biedotę, <laughs> która się ciśnie <laughs> jednopiętrowymi autobusami. No i tutaj druga kratka schodowa, oczywiście wszystko elegancko, bardzo przyjemnym w dotyku e, plastikiem e, o, obite. Jest naprawdę bardzo, bardzo ładny w środku, bardzo ładny. No z zewnątrz to wiadomo, z zewnątrz to jest Lions, ale w środku jest naprawdę super. W porównaniu do wszystkich pozostałych piętrusów ktoś tutaj naprawdę e, no zapłacili. W końcu zapłacili <laughs> projektantowi, który wziął i zaprojektował im, zaprojektował im wnętrze autobusu, bo wcześniej jakoś nikt specjalnie tego nie przykładał e, uwagi. Tutaj jeszcze, e, tutaj jeszcze jeden wyświetlacz i tam e, i z przodu nad kierowcą też wyświetlacz z informowaniem o kolejnym przystanku. Tutaj jeszcze wyświetlacz, wyświetlacz na lewą stronę, wyświetlacz na prawą stronę. No i możemy przejść do kabiny kierowcy. <clears throat> No taki standardowy, standardowy wiadomo Lions. Tutaj cyk, klameczka schowana. Standardowy Lions, pulpit V D O F A P. Świetna nazwa. Także już wiem, co robicie grając w O M S I. <laughs> No to wiadomo, też już inni opisywali ten pulpit, także nie będę opowiadał. Oczywiście ja tutaj też mam e, przerobione, to znaczy w Berlinie wsiada się pierwszymi drzwiami, a pozostałe drzwi otwierają pasażerowie, więc kierowca domyślnie ma tylko ten przycisk, pozostałych tutaj fabrycznie nie było. E, więc ja je sobie dołożyłem, no bo w Polsce to, to oczywiście nie zdałoby egzaminu, żeby otworzyć drzwi, no to trzeba dać przyzwolenie, wtedy automatycznie robi przyklęk i wtedy można otworzyć drzwi, a przy zamykaniu puszczamy przyzwolenie i, i autobus się podnosi. No oczywiście wiadomo, wózek, ciepły guzik, przyklęk, tu połówki drzwi i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj jest to dołożone tego, właśnie ja potem, potem wnoszę, że ten system gaszenia nie był oryginalnie, bo to jest kontrolka od systemu gaszenia, czyli że tu jest jakiś błąd, a tutaj no, że mamy pożar, jak się świeci na czerwono. Standardowy pulpit, wiadomo. Retarder bardzo fajny, czyli pięciostopniowy i wyłącza się go tym albo, albo dotknięciem pedału gazu. No to odłączenie seru, to wiadomo. No i tutaj mamy oświetlenie wnętrza, czyli oświetlenie dołu, oświetlenie kabiny i oświetlenie górnego pokładu, bo są osobne klawisze do górnego i do dolnego pokładu. No i tutaj standardowo dźwignia hamulca ręcznego, tutaj są jeszcze nagrzewnice dodatkowe dla kierowcy. To jest wyłączanie zaworu bezpieczeństwa od drzwi, no to wiadomo, ogrzewanie, podgrzewanie i tutaj klawisze od zapowiedzi. Ten klawisz, bo zauważyłem na YouTubie, niektórzy nie wiedzą, ten klawisz to jest od zmiany e, kamery, zresztą może go uruchomimy, to sobie będzie można spojrzeć. Pali na dotyk, elegancko. E, To zanim się kamera uruchomi, to jest tak, że aha, no tutaj wiadomo, e, to jest, e, to są lustra, sterowanie lustrami. Ja tutaj sobie dołożyłem e, uchwyt na napoje. Tutaj jest fajny taki podwójny uchwyt na, na miotłę. Nie rozgryzłem jeszcze, do czego jest ten tutaj pasek. Co można nim zapiąć? Nie wiem, szczerze powiedziawszy. Może kurtkę, jak się powiesi, bo tutaj jest wieszak na kurtkę. To może kurtkę się tutaj wiesza, żeby nie latała, żeby nie wywiewało ją przez okno. Może tak być. No i mamy, mamy monitoring. I to też już nie jest oryginalne, znaczy samo, sama kamera jest, sam monitor jest oryginalny, wszystkie kamery są, są fabryczne. E, tutaj mamy kamerę właśnie na, na przód koło głośnika e, i oryginalnie, fabrycznie to działało w ten sposób, że wyświetlał się widok z kamery wskazanej przez kierowcę i ten widok można było zmieniać, kamerę można było zmieniać tym zielonym klawiszem.
E, I po włączeniu kierunkowskazu w prawą stronę, to wtedy nam się uruchamiał podgląd na tę kamerę, czyli to jest kamera właśnie na prawą stronę, czyli żeby taki martwy punkt zlikwidować. U nich wtedy weszły te przepisy z tym, z tym martwym polem, przy skręcaniu w prawo, tam na przejściu, żeby nikogo nie walnąć i tak dalej. Więc to się włączało automatycznie, kiedy się zamknęło drzwi i ruszało się z przystanku, to widok wracał na, na wskazaną wcześniej kamerę. No teraz tutaj jest troszeczkę spolszczona wersja, czyli mamy widok na cztery kamery. Muszę tylko też to zmienić, bo ten widok mi się nie podoba. Nie, nie te kamery bym chciał, nie w takim układzie, ale to akurat jest szczegół. No i dołożony rejestrator, bo Niemcy to, Niemcy to zabrali ten swój rejestrator. Tutaj można ściemnić, rozjaśnić. No i tutaj mamy menu. E, tutaj mamy menu. No i tutaj mamy jeszcze schowki. To ja go zgaszę. E, mamy tak, no tutaj oczywiście kasy fiskalnej e, nie ma, czy kasa fiskalna była tutaj. Został tylko, została tylko sama podstawka, nie ma też tego całego ustrojstwa do e, kolekcjonowania monet przez kierowcę. No tutaj jest taki, o, plak wyskoczył. Tutaj jest schowek, można sobie plecak schować albo środki czystości, jak to tam woli. No i jeszcze tutaj u góry mamy, u góry mamy jeszcze dwa schowki. Tutaj mamy schowek na, no ja tutaj akurat trzymam e, trójkąt i e, apteczkę, plus jest jeszcze, znalazłem tutaj, e, jest jeszcze e, Atlas B V G na dwa tysiące szesnasty rok, także też spoko opcja. E, a tutaj, tutaj też pewnie coś się trzymało, ale tutaj są generalnie kable, no to radio, to też już dołożone przeze mnie. Ja nie wiem, Niemcy bez radia jeżdżą, ja nie wiem jak oni, jak oni pracują, jak oni to robią, że jeżdżą bez radia. No a tutaj to urządzenie to jest, to jest oczywiście radiola z Berlina do łączności kierowców z dyspozytorem. Ona oczywiście nie działa, nie ma anteny, ona się nie włącza w żaden sposób. A, jeszcze nie powiedziałem o skrzyni. Skrzynia Voith Diva, czterobiegowa, bardzo płynnie chodzi, bardzo elegancko. Eee, <laughs> to co by tu jeszcze powiedzieć? A, jeszcze mogę Wam pokazać. E, tutaj jest taki fajny patent. Są trzy straponteny, czyli takie fotele, które w razie potrzeby pasażer może sobie rozłożyć albo można je schować. E, w sytuacji, gdyby tutaj był, e, była osoba na wózku albo z wózkiem dziecięcym i jeżeli ktoś chce troszeczkę więcej bezpieczeństwa, to ma taką Wysuwaną tutaj poręcz, którą na żądanie można sobie, o i tutaj tak samo, cyk, pyk. I można sobie tutaj usiąść i się elegancko schwycić tej poręczy. No tutaj w tej, no oczywiście nie wziąłem kwadratu, no a już nie będę miał potem czasu, żeby poprawić ten film, więc, więc musicie mi wierzyć na słowo. Zresztą kwadrat i tak by nie pomógł, bo Niemcy tutaj jeszcze oprócz kwadratów mają ten swój specjalny zamek, którego jeszcze nie dorwałem, ale będę go wkrótce miał. No tutaj jest cała elektronika, czyli tutaj jest, tutaj w tej, w tej skrzyni, tutaj pod, pod pierwszymi schodami, tu jest monitoring, tu jest G P S, tu jest te wszystkie tego typu sprawy, a o silniku już mówiłem, tu już nawet nie ma co mówić. Nie no, generalnie powiem Wam, jestem na maksa, to, to, to zobaczcie, nawet sam, sam pomysł na, na te blokady pod koła, też ktoś wziął i to zaprojektował, żeby to nie było tak chamsko, no to tutaj na rzepy, cyk i pod spodem jest blokada pod koła. Bardzo fajnie pomyślane. Super ktoś miał. E, naprawdę jest, jest pięknie zaprojektowany ten autobus. A, no i tutaj jeszcze oczywiście e, tutaj jeszcze oczywiście, dobra, już go odpalę. Już go odpalę. I już go nie będziemy gasić. Będziemy go ciągle gasić, zapalać, gasić, zapalać. To bez sensu. E, tutaj oczywiście mamy tacho analogowe. Autobus był zarejestrowany, pierwszą rejestrację miał w kwietniu dwa tysiące szóstego, czyli dosłownie półtora miesiąca przed y, y, obowiązkowym wejściem tachografów cyfrowych, więc jeszcze się załapał na tachograf analogowy. Oczywiście działa. Y, wszystko gra i buczy, także tacho jest. No i standardowy panel od, od sterowania temperaturą w pojeździe. Także tutaj nic, nic nowego nie ma w porównaniu do, do innych współczesnych autobusów. No i jeszcze tutaj tylko można opowiedzieć o fotelu kierowcy. Fotel bardzo wygodny, z, z podgrzewaniem, z chłodzeniem, ale to chyba oznacza, że nie działa. Nawet nie sprawdzałem jeszcze tego chłodzenia. No i tutaj jednego klawisza brakuje od, e, od regulacji tutaj spraw lędźwiowych, ale to nie jest problem, to się zdobędzie. No a tak to wszystko tutaj standardowo. E, z przodu też dwie wajchy.
E, także powiem wam, że nie, no naprawdę, o, nawet teraz słoneczko wyszło, to może i tęcza będzie. No, nie ma nigdzie tęczy, także nie, no jest naprawdę e, autobus e, pierwsza klasa. A tutaj też pałąk, też muszę to rozkminić, jak to z tymi pałąkami było, bo on przyszedł bez tego pałąk-, pałąka, takiego antydrzewowego. Ja go sobie dołożyłem, z innego autobusu przełożyłem. Część z nich miała pałąki, część z nich nie miała pałąków. Nie wiem, jak to było, muszę to obadać ten temat. E, ale to jest bardzo przydatna rzecz, bo, e, no bo wiadomo, e, znaczy w ogóle zacznijmy od tego, autobus jest naprawdę zaprojektowany pod Berlin, e, typowo pod Berlin. To już był autobus tak naprawdę na zamówienie, to znaczy, e, to jest autobus po pierwsze na e, dobre drogi, nie polskie, e, czyli takie, gdzie nie ma jakoś specjalnie nierówności, bo tu nawet nie chodzi o dziury, no dziury to wiadomo są wszędzie, ale chodzi, e, chodzi raczej o to, że on jest wyjątkowo niewymiarowy, to znaczy no jest niskopodłogowy, jest deskorolką i to stwarza dużo problemów e, w sytuacji, gdy e, w sytuacji, gdy mamy jakieś ostre przechylenia terenu, że, że trzeba podjechać pod jakąś ostrzejszą górkę, pod jakąś stację benzynową albo coś w tym stylu. Można go łatwo powiesić. Do tego oczywiście no, druga oś napędowa to jest, to jest ta tutaj, e, trzecia jest osią skrętną. To może zaraz jeszcze dokręcę, jak, e, jak wygląda to skręcanie deskorolką. Kolejna rzecz jest taka, no to jest silnik, tak jak mówiłem, D dwa osiem sześć sześć, standardowy silnik Lionsowy o mocy trzystu dziesięciu koni. E, mogłoby być więcej, mogło być te trzysta sześćdziesiąt koni, to by było naprawdę super, e, a trzysta dziesięć koni to jest troszeczkę za mało. E, i on, no ale Berlin, Berlin to e, celuje zawsze w base models only. <laughs> No oni tam nigdy nie dołożą, żeby coś tam więcej było, więc e, no u nas mamy górki w Trójmieście, więc czuć to, że on tej mocy by mu się jeszcze przydało. W Berlinie nie ma żadnych górek absolutnie, chyba że się wjeżdża na autostradę ślimakiem, no to wtedy mamy, to wtedy mamy górkę, a tak to, a tak to niestety nie. A tak się prezentuje nocna wersja oświetlenia. No trochę szkoda, że wyświetlaczy to akurat nie mam dzisiaj. A, no super, jest jasno wszędzie, wszystko się świeci. Idziemy sobie do środka.
Cyk, lampka jest. Nie no. Petarda. Tu tak w sumie lampy tylko brakuje nad tą rzeźnią. W sumie nad obiema rzeźniami. No to akurat nie przeszkadza brak lampy, ale tutaj tak jakoś no brakuje. Jest nad fotelem, więc można sobie gazetkę poczytać. Ale tutaj by się jeszcze przydała lampka, no ale mniejsza z tym. E, to jeszcze zobaczmy u góry, jak wygląda. No nie no, pierwsza klasa. Jasno, cichutko, elegancko. Tak można jechać. Także, no to nie jest na pewno, to nie jest na pewno ciemny autobus. Tylko jest naprawdę, no można czuć się bezpiecznie <laughs> na nocnej linii. Jak ktoś jeździ, lampki wszystkie świecą, obrysówek sześćset. No, także jest naprawdę, bardzo mi się podoba, bardzo, bardzo, bardzo. Fajnie, że jest taki jasny. Cyk. A i proszę, jedziemy sobie z prędkością przelotową. Jakieś pięćdziesiąt na godzinę. No, czterdzieści. <laughs> Eee, jest u góry, jest super cicho, zresztą na dole też. A o czym świadczy nawet sam fakt tego, że w ogóle nie muszę podnosić głosu, bo tego nie słychać na kamerze, ale Stelma wszystko potwierdza. Ale jest naprawdę, jest naprawdę super cicho w środku.
Nawet kabiniarz ma swój fotel.
E, wy... Tak, nawet kabiniarz ma swój... Są cztery fotele, przepraszam, jest cztery i pół, bo jeszcze jest <laughs> po, półtorak jest na dole, plus cztery u góry. To razem e, pięć i pół fotela dyrektorskiego jest <laughs> w piętrusie. E, tak naprawdę nie no, super, jestem pod, pod mega wrażeniem e, zaprojektowania tego autobusu. Petarda. No ale to jeszcze dla pewności upewnijmy się, jak z tyłu wygląda e, jak z tyłu wygląda dźwięk silnika, czy nie jest za głośno. No jest naprawdę, naprawdę super. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o poziom hałasu, to petarda. Także jest i przyjemny dla ucha, i przyjemny dla oka.
Chyba już temat wyczerpałem. Mogę jeszcze tylko raz nadmienić, że jestem na maksa zajarany tym wozem e, i na pewno dużo fajnych rzeczy nim jeszcze zrobimy. A co, to się okaże, zobaczymy. Nawet kolor podobny do Ikarusa. <laughs> E, nie no, super. Wóz, wóz naprawdę robi robotę. E, I będzie robił, także mm, zapraszam, śledźcie nas. E, coś będziemy tworzyć w najbliższym czasie. Na razie. A to tylko pół zbiornika. Ja dziękuję. Myślicie, że na chrust pojedzie? No podejdź jeszcze.
Jeszcze, jeszcze.
Przejdzie.